Witam w nowej serii Minecraft. Mam nadzieję, że przeczytaliście moją wiadomość przykrą, że tamta seria jest skończona, gdyż po prostu usunął mi się save. W ogóle wszystkie, co miałem, a miałem chyba dwa albo trzy. Od teraz będę sobie je kopiował, tak żeby zawsze móc grać. Szkoda trochę, ale z jednej strony może teraz będzie lepiej. Tam nie wyszło wszystko tak, jak chciałem. Jak widać, teraz zrespiliśmy się w dżungli. Pokażę wam teraz taki trik. Widzieliście? Ponad stack będzie. To jest właśnie najlepsze w Timber modzie w dżungli. Przejdę ją i spróbuję się osiedlić gdzieś tam z tyłu. No nie chcę w samej dżungli mieszkać. Takie. Nie wiem, czy to drzewko. Chyba tak. Hmm. Pytanie, gdzie crafting tam. Odcinek, jak już wiecie, potrwa tak jak zwykle około piętnastu minut. Naprawdę szkoda mi tamtego, bo trochę tam już zrobiłem, nagrałem się i tak dalej. Już miałem taką wenę twórczą, już chciałem budować i tak dalej. Ale wszystko trzeba zacząć od nowa. Cóż, zdarzało się najlepszym, że nie zapisywali i tak dalej. No dzisiaj mnie to nauczy, żeby było no zawsze lepiej. Czekajcie tak chwilę, bo ja tak patrzę na czas. Już wiem chyba, o której muszę skończyć. No, robimy kill off. Taką.
Tyczków. Zrobię nożyczki i pościnam te trzy tu drzewka, se tam gdzieś zasadzę też z dżungli. No bo będę miał, mogę dżunglę tak naprawdę zrobić obok siebie gdzieś. No, liczyłem na więcej, że... Dobra. To zaraz narzędzia zrobię. Kilof mam. Teraz siekiera, łopata i mieczyk. Postaram się teraz szybciej wybudować i tak dalej. Wybuduję się część poza odcinkiem, a część w odcinku. Wczoraj zacząłem robić tą podstawę do mojego domu i właśnie wtedy mi się to wyłączyło. Świnki sobie się wągiel przy... Gdzie ona? No ej, no. Czy je... Patrzę tu, tu może być gdzieś wągiel. Czekajcie, bo ja... Tam jest creeper, czy co? Proszę was, bo ja sam nic tutaj nic nie widziałem. Dobra, zaraz zobaczymy gdzie indziej. Ten odcinek ma formę też informacyjną, że tak musiało być i że przepraszam i tak dalej, i tak. I tu nic nie ma.
Dobra, wyłazimy. Stąd. Bardzo mi się w dżungli podoba mi się te, ten system lian, bo on jest naprawdę ciekawy. Przy okazji tego odcinka chciałbym pozdrowić, pozdrowić innych let's playowców, mojego kolegu, moich kolegów Matiego i Dominika. Na pewno obejrzą to chyba. Pozdrawiam przy okazji Szymona, który będzie też może coś kręcił. Przyzwyczaiłem się do tego diaksowego kilofa i teraz tak. Nie no, na diaksy też będę się wybierał, no. Bez diaksów to ja nie zamierzam grać. Zwłaszcza bez enchantinga. Zrobię od razu parę pochodni. No i teraz jest lepiej. Tamte odcinki zostawię. Tą serię nazwę też inaczej, nazwę wymyślę za chwilę. Może nazwę to po prostu Zwiedzamy świat Minecrafta albo coś takiego. Jakieś podróże czy coś. Kroniki podróżnika, ale to by było skopiowanie nazwy. Więc na pewno wymyślę to inaczej. Czyli na razie na pewno będę podróżował, ale później yy, no nie, bo się osiedlę, będę budował i tak dalej. Świetne jest to skakanie po lianach. No, ocelot, ale nie mam. Ale ta dżungla jest mega wielka. Jeszcze takiej nie spotkałem wielkiej na singlu. Czyli to też jest singiel, ale jak grałem sam.
Tam już jest normalny teren. Ale owiec... O, są owce. Widzicie to? Może ja zrobię tak. Zetnę te owce. Przy okazji se sobie przygotuję tutaj miejsce do... Potrzebuję dirt. Jeszcze zrobię tu łóżeczko. Owce. No ale serio, gdzie one są? Owce. Jest cała grupa. Szara. Szara. Trzy. Trzy wełny. Dobra, to zadanie na ten dzień zrobione. Łóżko zrobić i przeżyć. No. Może mi coś zombie fajnego da. No i tak, na tym zakończymy dzisiejszy odcinek. W następnym znajdę już jakieś fajne miejsce i osiedlę się może.
Zbuduję sobie prowizoryczny domek i no i zobaczymy. Pójdę zobaczyć tamte wyspy. Wszystko opowiem wam w następnym odcinku. Tak więc komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie i jeszcze raz przepraszam za tamtą serię. Na razie, cześć.